Chciałam zaprezentować przypadek mojej pacjentki, około 70, która przyszła kilka lat temu z problemem zmarszczek palacza i w ogóle nieestetycznej tej okolicy tutaj nad górną wargą, nad czerwienią wargową. Zobaczcie zdjęcie przed, które było robione 3 lata temu, i zdjęcie z dzisiaj, czyli z momentu, kiedy ona przyszła ponownie. Miała zrobione jedynie 2 zabiegi, po czym efekt, który widzicie teraz, po 3 latach, cały czas jest trochę lepszy niż bezpośrednio. Pani nie wróciła w międzyczasie, więc ja tylko wierzę pacjentce na słowa, że ona mówiła, że było w ogóle idealnie jak dla niej i przez ostatnie pół roku to się znowu pogorszyło, dlatego przyszła i chce nawet dokładnie te same zabiegi zrobić. Natomiast jeśli przyjrzycie się tym zdjęciom góra-dół, ja celowo je tak zestawiam, to zobaczcie, że pomimo, że minęły 3 lata, więc pacjentka się zestarzała, to cały czas to wygląda troszkę, ale lepiej. Zmarszczki są minimalnie mniejsze, ale zobaczcie tutaj na te bruzdy. Tutaj ewidentnie widać, że cały czas to jest płytsze. Dlaczego ja to pokazuję? Dlatego, że po pierwsze pokazuję realną medycynę estetyczną, realne przypadki, czego się możecie spodziewać i chcę pokazać też, że nie zawsze potrzebujemy miliona zabiegów, żeby uzyskać fajny efekt. To jest kwestia pewnej sztuki czy pomyślenia i dobrania do każdej osoby, ale nie tylko osoby, ale też jakby stopnia nasilenia problemu, to co będzie optymalne. Jeśli tak się robi, to te efekty są fajne. I ja tutaj celowo właśnie chcę Wam pokazywać rzeczywistość i całą otoczkę, jak to wszystko wygląda i też długoczasowo, bo to też jest bezcenne, kiedy my możemy powiedzieć o tym przebiegu w czasie, czyli możecie sobie zobaczyć nie to, jak to wyglądało 3 tygodnie po zabiegu, czy 3 miesiące po zabiegu, ale jak to wygląda 3 lata, więc możemy mówić o estetyce, o bezpieczeństwie i o trwałości terapii. A ja, jak wiecie, jestem fanem raczej bardziej zdecydowanych zabiegów, mocniejszych, za to w trochę rzadszym schemacie robionym, które dają po prostu większą skuteczność i z punktu widzenia pacjentów mniejszą uciążliwość. Co prawda czasami po zabiegu trzeba troszeczkę bardziej się wyłączyć na parę dni, ale mimo wszystko koniec końców to zazwyczaj jest lepsza opcja w większości przypadków.